Czy Formuła 1 powinna mieć dwa obowiązkowe pit stopy? Temat wrócił i to na poważnie. Od 2026 roku Formuła 1 rozważa zmianę przepisów, a Pirelli mówi: jesteśmy otwarci, ale trzeba dobrze to przemyśleć. Dlaczego w ogóle ten pomysł? Bo F1 coraz częściej wygląda jak wyścig do pierwszego zakrętu. Jedna strategia, jeden pit stop, niewiele niespodzianek. Pirelli przyznaje, że ich opony są dziś zbyt trwałe. Kierowcy mogą cisnąć dłużej, ale przez to zniknęła różnorodność strategii. Max Verstappen mówi wprost, lepiej wymusić dwa postoje niż jeździć na bezużytecznych mieszankach. Zwolennicy mówią, więcej postojów równa się więcej nieprzewidywalności, ale przeciwnicy, że wymuszanie strategii zabija naturalną rywalizację. Pierwszy eksperyment w Monako w tym sezonie wypadł, powiedzmy sobie szczerze, dość przeciętnie. Ale Monako to specyficzne miejsce. Czy dwa obowiązkowe pit stopy naprawdę poprawią widowisko, czy raczej popsują pewnego rodzaju równowagę w Formule 1? Dyskusja dopiero się zaczęła, ale decyzja powinna zapaść dosyć szybko. W każdym razie jeszcze przed sezonem 2026.